Betonowe budynki. Mężczyzna z Minnesoty stworzył w swoim ogródku miniaturowy zamek z betonu za pomocą własnoręcznie wykonanej drukarki trzy D. Technologia się ciągle rozwija. Twierdzi się, że dzięki niej będzie możliwe znaczne obniżenie kosztów budowania. Pozwoli także na tworzenie szalonych, często abstrakcyjnych struktur. Potężny sprzęt pozwala na wykorzystanie różnorodnych materiałów. Jedzenie. A co powiesz na pizzę stworzoną przez drukarkę trzy D? Tak, to co widzisz przed sobą jest w pełni jadalne. Inna firma wykorzystuje technologię trzy D do drukowania czekoladowych przysmaków. Mam nadzieję, że w dwa tysiące szesnastym roku nie tylko astronauci będą mogli tworzyć jedzenie na swoje długie wyprawy, ale my wszyscy zyskamy tę możliwość. Jeśli nie lubisz pizzy, możesz zlecić drukarce wykonanie naleśników poprzez przekonwertowanie rysunku. Brzmi, a przede wszystkim wygląda przepysznie. Czaszki. Technologia posiada także zastosowanie w medycynie. W szpitalu w Holandii wstawiono kobiecie wydrukowany z wytrzymałych materiałów korpus czaszki. Implant miał za zadanie zmniejszyć ucisk na mózg pacjentki. Taka operacja trwała około dwudziestu trzech godzin. Co ciekawe, pacjentka żyje, ma się dobrze i już wróciła do pracy. Istnieje już nawet możliwość tworzenia tkanek w oparciu o tę technologię. To oznacza, że drukarki trzy D pozwolą na usuwanie blizn i szybsze gojenie się ran. Czas oczekiwania na przeszczepy zostanie skrócony, a nasza długość życia wydłuży się. Takich operacji będzie z czasem coraz więcej. Aktualne koszty takiej operacji są zbyt wysokie dla portfela przeciętnego obywatela. Zwierzęta. Miniaturki naszych pupilów wyglądają uroczo. Gdyby nie ich rozmiar, niektórzy mieliby problem z odróżnieniem od prawdziwego zwierzaka. Aby otrzymać taką figurkę, wystarczy wysłać zdjęcie z dowolnej perspektywy. Jednak piętnastocentymetrowy zwierzak wydrukowany na podstawie zdjęcia kosztuje sześćset dolarów. Samochody. Nowoczesne, ergonomiczne dzieła sztuki mogą stać się unikatowe dzięki zastosowaniu technologii drukowania w trójwymiarze. Firma Divergent Microfactories stworzyła przyjazne dla środowiska auto w oparciu o technologię trzy D. Swoje dzieło nazwali Blade. Ciekawe, czy ze względu na jego agresywność, czy może aerodynamiczne kształty przecinające powietrze. Samochód posiada siedemsetkonny silnik, który pozwala na rozpędzenie się do setki w dwie i pół sekundy. Waży siedemset kilogramów, a jego podwozie może być złożone w ciągu kilku minut. Technologia drukowania w trzy D wcale nie jest nowa. Zaczęto ją stosować w połowie lat osiemdziesiątych do tworzenia prototypów. Aktualnie każdy z nas może kupić sobie taką maszynę do drukowania z plastiku. Może w przyszłości urządzenia stosowane w budownictwie, jak i medycynie również będą tak powszechne. Nie zapomnij polubić filmiku oraz mojego fanpage'a na Facebooku. Linki znajdziesz w opisie. Subskrybuj, aby być na bieżąco z tym, co ciekawe.